Witam serdecznie. Pokażę Wam dzisiaj zestawy Hexbug VEX Robotics. Zestawy, które uczą fizyki, mechaniki, logicznego myślenia, także tworzą, dzięki nim można tworzyć najdziwniejsze machiny, a Wy staniecie się konstruktorami takich oto cudów. Zabawki są od 8 roku życia i myślę, że z powodzeniem zaspokoją apetyty budowlane zarówno chłopców, jak i dziewczyn. Ze mną trzy różne mechanizmy. Mam na przykład taką wyrzutnię, którą mechanicznie nakręcam, którą na początku musicie zbudować, którą nakręcam mechanicznie. Będę musiała cyrklować. No, czekajcie, czekajcie. Ups, ups, jeszcze, jeszcze. Tada! I mogę umieścić w niej kulę. Zobaczcie, tutaj pod spodem, mam nadzieję, że mi nie strzeli. Pod spodem jest gumka, jest ten naciąg, są koła, ona może się przemieszczać. No i mam nadzieję, że kulkę, którą umieścicie w tej wielkiej łyżce, tu zobaczcie, jest taka dźwignia, dzięki której uruchomię. No uwaga, będę strzelać. To! No niezły czad. Precyzji rzutów też warto się uczyć. Ale są też urządzenia, które są mechaniczne. W zestawach są dodatkowo mechanizmy takie silniki po prostu, które możecie dołożyć do już gotowego zestawu. No i mam taki silniczek. No i zobaczcie, jak to wygląda. No. Przyjrzyjcie się całej konstrukcji. No, duża satysfakcja z zbudowania takiego urządzenia. Mechanizm ma, tutaj Wam może pokażę, można tym się poruszać zarówno w przód, jak i w tył. To akurat, no, proszę się nie blokujemy. I jak uruchamiam, to nawet on zostaje w tej pozycji. Zobaczcie, mogę. Mam też takie, to mam wózek, to mam taki mechanizm widłowy, dzięki któremu na korbkę będę mogła brać sobie kulę i wprowadzać. Do niego tak samo możemy, o poczekam, aż one tutaj pospadają, no jedziemy, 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 jedziemy. I dawaj, no jedno się zaczepiło, proszę. Co? I produkcja pełną parą, słuchajcie, zobaczcie. Przyjrzyjcie się konstrukcji, ja tu trochę jeszcze ponawijam.
Jest kilka modeli. Ten już zobaczyliście, tak wyglądają opakowania produktu. Oczywiście, jeśli mamy taki zestaw, to jest jedna propozycja, którą tutaj zobaczyliście już zbudowano, ale można z tego zrobić jeszcze inne struktury, inne zupełnie rzeczy. Oczywiście wszystkie zestawy można ze sobą łączyć i budować w ogóle jeszcze coś, co tutaj producentom nie przyszło do głowy i mam nadzieję, że tak się stanie. A więcej informacji znajdziecie na stronie producenta i tam są jakby informacje o tym, jak i co można zbudować. Tu mam jeszcze kolejny zestaw, zobaczcie. Mechanizm Wam pokazywałam. O, mamy takie. O, i tyle. I chcę Wam jeszcze pokazać, jak wygląda zestaw w środku i czy to łatwo, czy trudno się buduje. W środku masa elementów. Oczywiście jest piękna książkowa instrukcja, która ma informację, jak krok po kroku zmontować całą machinę. A jeżeli chcecie zmontować którąś z tych dodatkowych urządzeń, to po prostu informacja o tym jest na stronie. W instrukcji jest tylko ta główna maszyna. No i co? Bierzemy się do roboty. Ja Wam pokażę tylko łatwość jakby łączenia tych elementów. Nie będę budować całej konstrukcji. Mamy łączniki, które w łatwy sposób się umieszcza na tej platformie. Czekajcie. Plum, plum. Proszę, pokażę Wam na przykład jakieś takie połączenia. I mamy zrobione. A tu na przykład sam ten podnośnik ślimakowy. Czekajcie, czekajcie. Pokażę Wam, jak to zrobić. 3, one mają numery. 3, 2, zobaczymy, czy dobrze zrobię. Może dobrze. Tak bez instrukcji trochę, na wyczucie. O, będzie dobrze. 3, 2 raz. 2, 4, 3, 1. No i co? I w dosyć łatwy sposób. Oczywiście to się buduje powolutku, potem jest cała obudowa do tego, zobaczcie, tak jak na rysunku, i kule będą się toczyć po tym ślimaku. No, zabawy jest dużo, instrukcja jest precyzyjna i łatwo się rzeczywiście można uporać ze złożeniem takiego modelu, a Wam życzę ambitnych projektów i tego, żeby sprawiło Wam dużo przyjemności układanie tych modeli. Dziękuję.